Hejka moi kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Ze mną jest koleżanka
Zuzia.
Tak, no mogłabyś powiedzieć hejka czy coś.
No, hej!
Tu jest Sarunia.
Nasza kochana. Nasza kochana.
Królik mój.
Który się schował za krzesłem. Przyjechała, byś go pytałem.
O Boże. Tu. No i dzisiaj będziemy nagrywać takiego jakby bloga, bo dzisiaj u mnie nocuje, więc fajnie.
Piżama party.
Tak, będzie piżama party.
Nosek, nosek było.
Spróbujemy nie spać do 5 rano. Czy podejmiemy wyzwania? Zuzia, jak myślisz? Wypowiedz się na ten temat. <laughs>
Myślę, że tak.
Ale że co tak?
No, że podejmiemy się wyzwania.
A, no to tak, to tak. Zobaczcie, tutaj patrzy na królika.
Dixie, nie gryź kabli. Królik się schował. Nie nagrywajcie mnie.
O no, królik tak powiedział, no. No więc tak, bardzo lubię nagrywać na tym. No więc tak!
<laughs> Jesteśmy za wysoko.
<laughs> No dobra, no to my się nie będziemy wygłupiać. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba i pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę i lecimy do oglądania. My się dzisiaj malowaliśmy i filmik wleciał na TikToka. Malowaliśmy się za
Harley Quinn.
Tak, niektórzy ją znają, niektórzy nie, w ogóle sorry, że to jest niepościelone, ale zaraz to pościelę.
Nie można ścielić łóżka.
Można.
Ponieważ wtedy mogą chodzić robale.
Co?
No, jak się ścieli łóżko, to potem po łóżku mogą chodzić robale.
Przecież każdy musi ścielić łóżko.
Nie każdy, ja nie ścielę.
XD.
A Sarunia tutaj sobie ze mną leży. O!
Co? Królik!
Królik! Action! Action! Action, idź sobie, króliku. Do chipsów włazi! <laughs> Chipsa zjadł. Chipsa je.
O nie!
Dixie je chipsa. Może lepiej zamknąć te chipsy. Dixie, dorwałaś się do chipsa, wiesz o tym?
Dobra, to w ogóle my się przed chwilą skończyliśmy malować, prawda, Zuzi?
No tak, taka prawda.
Tak, taka prawda. W ogóle
A ona ma taki zabójczy wzrok. Dixie, nasza.
Zuzia się je Dixie boi, więc
A! Jedźmy stąd.
<laughs> Więc ucieka. No ale czego ty się boisz królików? Wytłumaczcie jej, napiszcie jej w komentarzach. Nie ma się czego bać królika. Dobra, my się w ogóle skończyliśmy.
Znaczy, ja ogólnie się królików nie boję, ale boję się tylko Dixie.
W ogóle skończyliśmy się przed chwilą malować, prawda?
No i to jest już na Instagramie, na TikToku,
Nie, na Insta tego nie ma, jeszcze nie wstawiłam.
na Twitterze. <laughs> Sorry.
Sorki was, no ale każdy musi, no wiecie. Tym bardziej, że my przed chwilą zjedliśmy kolację. To było sztosowe. Przyznajcie, że to było sztosowe.
Nie będzie trzymać.
No i się trzyma.
No i zaraz spadnie. A królik chodzi za Sarą. Masz w ogóle dwie dziewczynki.
No więc tak, postaramy się, bo tu takiego live'a i to będzie piżama party, więc postaramy się, żeby było jak najlepsze. I tak jak mówiliśmy, nie będziemy spać aż do 5 rano.
Postaramy się.
Tak. Kochani, w ogóle idziemy teraz do łazienki, bo będziemy nagrywać teraz kiblu, bo musimy się przebrać, ale tego nie będziemy nagrywać, więc nara.
Słuchajcie, Juli mi teraz pożyczy.
Piżamę!
Dokładnie. Tutaj jest ona. <laughs> A my teraz będziemy zaraz szły.
Chcesz ciepłą czy taką chłodną?
Chłodną. Ja to lubię chłodną.
Okej.
Sara, nie plącz mi się pod nogami.
Dobra, wyłącz, żeby jeszcze starczyło trochę miejsca.
Okej. No to zaraz do Was wrócimy.
Nara! Idziemy się przebrać, więc pa. No. Hejka. Tak, my w ogóle już się przebraliśmy.
Przebrałyśmy.
<laughs> Tak. I słuchajcie.
Mi leci krew.
Skąd? Gdzie? Stopa się zdrapała. Ogólnie wiem, że my mieliśmy te bluzki na sobie, ale my uznaliśmy, że przecież jutro się przebierzemy. Znaczy no, kurde no, ty to powiedz.
Ale co? W sensie, ale co?
No, że my się przebraliśmy, nie, że jesteśmy brudasami i tylko dół przebraliśmy. Tylko nie przebraliśmy góry, dlatego że mamy rano bluzki, będziemy mieli naszykowane, więc sobie przebierzemy się. Więc ogółem to tak. I słuchajcie, nie wiem, czy my dotrwamy.
Do tej 5 rano.
Właśnie, bo jest Boże, nie szósta, tylko tam. 12 w nocy i nam się już trochę powoli chce spać, więc... Ale dobra, zrobimy to dla was. Więc teraz ty możesz zatkać.
Moi kochani, w ogóle jest już 1:00 w nocy, więc my już jesteśmy bardzo zmęczone. Przez ten czas jak coś, to sobie siedzieliśmy w telefonach.
No i nie widać nas w ogóle.
Tak, bo my mamy światło wyłączone, bo gdybyśmy zapalili, to no po prostu by nas raziło, bo no wiecie jak to wygląda. Sorry w ogóle za tą ten, ale ja zawsze mam tak wieczorem. Bo rano, no bo wiecie, no leżałam w łóżku, to zawsze jak leżę w łóżku. Przeważnie jest ciemno, to już ten, jak jest późno, to już mam taki głos. A ty, Zuzia, powiedz coś.
No ja w sumie też.
No więc tak. W ogóle ten chyba nie przetrwamy do tej 5 rano. Słuchajcie, zmienimy to może na 4 rano. Zmieniamy na 4 rano?
Za drugą.
Nie, na 4.
Ale ja już jestem zmęczona. Ja bym już chciała iść spać.
Nie.
Jula, ja idę spać.
Ale no to widzów tak zostawisz?